Poniedziałek, drugiego marca dwa tysiące dwudziestego, czas na aktualizację. Tydzień temu byłem w Minnesocie, zmierzałem w stronę Waszyngtonu, a w tym tygodniu, w poniedziałek, jestem już na powrocie. I zgadnijcie gdzie? W Teksasie. A? Ciekawe, nie? Jak to mogę wracać z Waszyngtonu przez Teksas? Otóż miałem trzy zrzutki w Seattle, okolice Seattle, em, Washington i później usłyszałem magiczne słowa. Załadunek w Kalifornii. tysiąc siedemset kilometrów, kilometrów, e, przelotu na pusto. Załadowałem w sobotę rano, e, w Kalifornii, znaczy w sobotę po południu w Kalifornii. Stawiłem się rano na załadunek, ale to trochę trwało i w sumie po południu dopiero załadowałem pomarańcze na belki. I teraz, e, zmierzam w stronę domu. Miałem jechać siedemdziesiątką, czyli przez środek, przez Colorado, ale tam jest śnieg, także, e, odpuściłem i jadę czterdziestką, więc tym sposobem tydzień później jestem w Teksasie na powrocie. Do Montrealu dotrę gdzieś tam w czwartek nad ranem. Także to jest to, co u mnie słychać. Ciekawie, nie? Teraz wedle zwyczaju odpowiem na trzy pytania, albo i cztery w tym tygodniu, zadane przez Was w aktualizacji poprzedniej.
Pytanie numer jeden. Rafał, często we swoich filmach mówisz, że zadzwonię do szefa. Dzwonisz w sprawie ładunków i tak dalej. Chodzi ci o spedytorę, o kierownika. Szef sam sobie zajmuje się tak dużą firmą, czy może ma od tego ludzi? I, a sam leży na plaży. <laughs> Mój szef nie leży na plaży. Eee, ja tak mówię szef, no bo to jest takie z polskiego świata transportu. Jak jeździłem po Europie, to zawsze było szef, szef, problem, szef, ladung, szef, abladung, karga, deskarga. No i tak mówię, że moja publiczność to jest polska publiczność, to tak się przyjęło, że mówię szef, ale gdy dzwonię do szefa, to najczęściej mówię, że dzwonię do spedytora, spytać się, co jest z ładunkiem, no albo yy, w potocznym języku angielskim do dyspacza, tak? My mamy dwa, dwa typy, tych od wyjazdów i od przyjazdów, więc jak mówię coś o ładunku, no to przeważnie wożę do spedycji, a nasz szef, zapewniam Was, nie leży na plaży, tylko dostrzega, pilnuje swojej firmy, bo on czasami potrafił mi zadzwonić o dziesiątej wieczorem, jak jechałem gdzieś w Kalifornii, się pytać o jakąś transakcję paliwową, którą miałem, bo coś tam mu się nie zgadzało. E, także on ma zawsze ręk-, rękę na pulsie i on przede wszystkim zarządza ciągnikami, daje kierowcom, e, gdy coś się zepsuje, pyta się, dzwoni, czy jest dobrze naprawione i tak dalej. Także mój szef czuwa nad wszystkim, ma rękę na pulsie i ma dużo ludzi, deleguje dużo ludzi, no bo to się nie da ciągnąć takiej firmy jed-, <laughs> jedną osobą, ale cały czas zagląda i do mechaników, i do administracji, i do księgowości, wszędzie, wszędzie. A mi się wydaje teraz trochę, y, moim zwyczajem, bierze sobie wakacje latem, ale tylko miesiąc. Dobra, pytanie numer dwa.
Masz blokadę sześćdziesiąt pięć mil na godzinę, a i tak zdarza Ci się wyprzedzać inne traki, niekoniecznie na podjazdach. E, czy oni po prostu jeżdżą wolniej, czy są zablokowani na jeszcze innych prędkościach? Są zablokowani na innych prędkościach. E, mało jest firm w Stanach, ale są. E, ja nie mam problemu z sześćdziesięcioma pięcioma milami w Stanach, bo przeważnie nikogo nie wyprzedzam. Wszyscy wyprzedzają mnie i sobie ustawię i jadę i e, jak spra- napotkam te wolniejsze firmy, ale to są takie korporacje typu Prime, e, England, Swift, e, Stevens też. E, to, to jest tak, że po prostu ja ich wyprzedzę i się chowam od razu, ale najgorzej jest, jak spotkam firmę e, podobną do mojej, że jadą sto pięć na godzinę e, i nie chcę odpuścić. No to wtedy jest problem. Ja na przykład jadę sto pięć, a on jedzie sto cztery, sto cztery i pół. No to trochę mi zajmuje czasu go wyprzedzić. Większość kierowców odpuszcza, ale są patafiany, których brrr, nie odpuszczają. No to ja często się chowam za albo zjeżdżam na pauzę, tak jak teraz i, i, i odczekuję, nie? Nasze traki są zablokowane na sześćdziesiąt pięć, sto pięć kilometrów na godzinę ze względu na Quebec i Ontario, bo każdy trak, który stawia swoje koła w Quebecu i w Ontario, musi mieć blokadę na sto pięć. Wiem, że w Ontario też była taka sprawa, że podali się do sądu, coś tam, coś tam i w Ontario się teraz tylko nie czepiałem. No ale w Quebecu dalej to jest ten. Jedyna firma w Stanach, która jest, ma podobną w, w, prędkość do mojej, to jest Walmart, ale ja zauważyłem, że jak wyprzedza się traka Walmarta, on zawsze zwolni. Mi się wydaje, że oni mają jakąś taką dyrektywę wewnętrzną, że jak jest taka sytuacja, bo oni są safety first, czyli bezpieczeństwo przede wszystkim, także oni, mi się wydaje, mają taką dyrektywę, bo jeszcze mi się nie zdarzyło. Za każdym razem, jak zaczynam wyprzedzać Walmarta, widać, że zwalnia. Pytanie numer trzy. Mniej więcej rok temu mówiłeś o zakończeniu pracy kierowcy i otworzenia swojej własnej działalności w Polsce. Zmieniłeś zdanie, czy dalej rozważasz taką opcję? Dalej rozważam taką opcję, ale to nie było rok temu, to było z dwa albo trzy lata temu. No wiecie co, ja, ja cały czas y, mam taki stan myślenia w głowie i stwierdziłem, że lubię jeździć, chcę dalej jeździć, y, chcę, chcę, chociaż chcę więcej korzystać z życia i zauważyliście, że biorę coraz więcej wakacji. Trzy razy w roku jeżdżę do Polski, gdzieś do Meksyku, gdzieś tam, gdzieś tam, no podróżuję. Nad działalnością myślę też, mam taki pewien projekt, znaczy w, budynek, który posiadam w Polsce, ale to jest bardzo skomplikowana sprawa i za to bym musiał wziąć konkretnie, ale to w pewnym momencie jest, w, te, w pewnym sensie jest teraz zablokowane. Także nie odchodzę od tej myśli, no ale po prostu lubię jeździć i im, im więcej jeżdżę, tym wiem, że to mi sprawia przyjemność i, i gdy będę próbował coś innego, nawet swoją działalność, to mogę się na tym przejechać, bo ja lubię jazdę. A poza tym od momentu wejścia książek elektronicznych i od momentu, kiedy yy, w związku z tym urosły nam pensje, bo naprawdę była podwyżka co najmniej trzydzieści procent, no to po prostu e, ekonomicznie to też jest fajne tak jeździć. Także <laughs> jeszcze nie wiem. I pytanie numer cztery to będzie takie trochę z aktualnościami zw- związane e, i nie na temat truckingu. E, czy w związku z koronawirusem musiałeś jakoś zmodyfikować swoje nawyki w trasie?
O, odczuwasz to bezpośrednio jeżdżąc po wielu stanach Kanady i w Kanadzie i w Stanach. W ogóle nie zmieniłem moich nawyków, bo ja i tak mam bardzo mało styczności z ludźmi. Załadunek, rozładunek, stacja paliwowa i to mniej więcej wszystko. Jak idę zatankować, to przeważnie do ubikacji i zawsze po ubikacji co się robi? Myję ręce. Także jedyną ważną rzeczą dla mnie to jest mały kontakt z ludźmi i często myć ręce. No wziąłem sobie taki płyn, zresztą zawsze go mam w traku do dezynfektowania rąk i zawsze dezynfektuję ręce i staram się nie dotykać buzi. Ale abstrahując od tego, te, ten wirus to nie jest jakiś nie wiadomo jaki śmiertelny wirus. wirus. Mnie te, co, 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 co dziwi bardzo, to że jest taka straszna nagonka w mediach, nie tyle co nagonka, ale bardzo dużo o niej mówią. Ja słucham dość rozsądnych mediów, nie straszą, nie mówią, że to jest coś strasznego, non-stop jest to w, aktual-, w aktualnościach, no bo to jest normalne, no, jakiś wirus, ale to nie jest jakiś śmiertelnie tragiczny, e, e, groźny wirus. Po prostu jest wyższa umieralność e, niż grypy na przykład, ale na, na grypę też dużo ludzi umiera. E, I to jest prze-, przeważnie powiązane z tym, e, jeżeli ktoś jest starszy, ma słabsze zdrowie, albo e, małe dzieci, albo astmatycy, ten wirus może, kompliko-, może powodować jakieś komplikacje i, i często gęsto może się skończyć zapaleniem płuc u osób bardziej wrażliwych, no i te osoby mogą mieć problemy. I co jest istotne, to trzeba wiedzieć, że ten wirus może być tylko obciążeniem dla służb medycznych w danym kraju. Teraz w zależności w jakim kraju się żyje, szanse przeżycia są większe, jeżeli już na, naprawdę była komplikacja, bo niektórzy, niektóre osoby nie mają na przykład żadnych symptomów. Dostają wirusa i eliminują go bez żadnych symptomów. Także ja się tam za bardzo nie przejmuję. Aczkolwiek no, jestem świadomy, że krąży coś takiego, co może być potencjalnie niebezpiecznie, niebezpieczne i tak jak ja nigdy nie jestem w, skłonny wierzyć jakimś teoriom spiskowym, także <laughs> tak teraz jestem e, trochę w kropce, bo zastanawiam się, skąd ten wirus się wziął i dlaczego miałby nagle e, zrobić takie zaburzenia e, na świecie. Ja, ja też jestem świadomy, że jest duża część problemu media społecznościowe. Tak, media społecznościowe mogą być bardzo fajnym e, przyrządem i, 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 i rzeczą dla, dla ludzkości. Tak mogą ludzkość e, pogrążyć w jakieś e, niesamowite, dziwne historie i mogą doprowadzić do końca ludzkości, bo przypomnijmy sobie, gdy wynaleziono czcionkę i zaczynało, zaczęto drukować książki, prasę, skończyło się to dwoma wojnami światowymi, a co, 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 co nasze media społecznościowe wywołają w naszej naturze, bo natura człowieka jest jaka jest. Ale dobra, dywaguję od tematu. Jeśli chodzi o konora, kono, kon, korona, koronawirusa, się wcale nie boję. Na złość wszystkim, gdy mam wolne, kupuję sobie piwo Korona i tak to jest. No. Dobra, taki to był typ aktualizacji. Zadawajcie kolejne pytania w aktualizacjach, na które odpowiem w przyszłej aktualizacji. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia. Jestem w Teksasie na pauzie przed miejscowością Amarillo.